Dzisiejszym odcinku. Musimy oczyścić tutaj ten budynek. Oż ty kurwo, dzień dobry. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry State of Decay 2. Jeżeli nie wiecie, co to jest za gra, jest to gra survivalowa osadzona w czasie apokalipsy zombie gdzieś w Stanach Zjednoczonych. Naszym celem jest zbudowanie obozu, uzbieranie kompanów, jak i oczyszczenie mapy z serc plagi. Gra jest naprawdę ciekawa, ma dużo do zaoferowania, bardzo duży otwarty świat, trochę monotonny co prawda, ale jednak da się tutaj dużo rzeczy porobić i wydaje mi się, że możemy zacząć. Tworzymy nowe community. Dzisiaj sobie grałem dla testu, żeby sobie przypomnieć oraz zobaczyć, jak gra z moim nagrywaniem oraz audio będzie wyglądać. Dzisiaj tworzymy nowe obozowisko. Oczywiście tutorial pomijamy, bo tak jak mówiłem, już sobie dzisiaj troszkę przypomniałem i gramy oczywiście na standardzie i zaczynamy od wyboru mapy. Jest ich tutaj kilka. Po ukończeniu pierwszej mapy możemy wybrać jakąś inną i czyścić ją dalej, ale chciałbym tutaj wybrać jedną mapę, od której kiedyś zaczynałem. Tylko nie pamiętam dokładnie, która to była niestety. Wydaje mi się, że była to ta mapa, więc od tej mapy zaczniemy. Zaczynamy sobie od wyboru ocalałych. Tutaj pokazuję ich życie, staminę oraz skille, jakie posiadają. Wylosuję sobie na samym początku wszystkie trzy postacie i zobaczę, co mogę zmienić. I wydaje mi się, że na starcie mamy naprawdę dobre trio, ale wydaje mi się, że tego osobnika będę chciał sobie zmienić. Medycyna. Jego zostawimy. Start with these survivors. Yes, start. Zaczynamy naszą przygodę.
And we're empty. Again.
So, whose turn is it to find more fuel?
Not me. Last time I accidentally stumbled on a juggernaut.
I have a better idea. We could settle down here instead of moving on.
I admit, it looks better than the last couple of towns we came through.
Now that you mention it, it does kind of feel homey.
It's settled. This town is where we'll set up our new base. We just have to find a spot that's defensible. Maybe with some room to expand.
I zaczynamy naszą rozgrywkę. Więc będziemy musieli sobie znaleźć miejsce na osadzenie się. I oczywiście wezmę sobie tutaj kilka rzeczy.
We've got to find a place to settle down.
Nie mogę tu chyba mu niczego niestety przekazać.
Mogę. Tyle dobrze. I idziemy do wyznaczonego przez grę punktu, do pierwszej miejscówki. Możemy grać tutaj po cichu, możemy grać tutaj na głośno, możemy oczyszczać mapę, którą wam w sumie już mogę pokazać. Jak widzicie, dużo tego jest, dużo jest tych serc plagi, które musimy zniszczyć. I jeżeli to zrobimy, aktywność zombie w okolicy się zmniejszy. Nie będzie ona zerowa, co prawda, ale będzie o wiele mniejsza niż była na początku. I na tym nam chyba zależy. Zakradniemy się tutaj do jednego zombiaka, żeby go zdjąć po cichu. Każdy trade w tej chwili się tutaj przyda.
Not quite alone yet.
O, tyle z mojego po cichu. Tutaj bronie też mają swoją wytrzymałość, więc na to też musimy uważać. Zbierać bronie, które są odpowiednio wytrzymałe, ewentualnie możliwe do naprawy. Mam nadzieję, że tym razem nasi tutaj mi niczego nie popsują. Nice. I oto jest dom, w którym możemy zamieszkać, w którym możemy stworzyć bazę.
This isn't going to open.
Nie chcę tego robić. Mogę to przerwać? Nie mogę. No to trudno.
Starting on this right now.
Musimy oczyścić tutaj ten budynek. Oż ty kurwo, dzień dobry. Pan Grubas. Musimy sprawdzić każdy pokój, wyczyścić każdego tutaj zombiaka. Na szczęście moi tutaj też coś robią, więc sam nie jestem. Pomogę ci.
More zombies? Why can't they bug someone else?
Piętro jest czyste na dole. Chyba ktoś jeszcze został, kogo nie wyczyścili. Dokładnie. Naprawdę?
All that's left to do now is claim this place as ours.
I w tym momencie możemy zmienić się na inną
First priority has to be gathering materials. We'll need them to improve this place.
We got some exploring that needs.
postać. Switch to character. Jak widzicie, mogę się tutaj zmienić na spokojnie.
Listen, everything's fine here, so I'm staying on it.
I teraz nie pamiętam, gdzie to mogłem... Tutaj mogłem to wrzucać, jest to oznaczone.
Supplies here.
Materiały są ubezpieczone i zmieniamy się na tego kolegę. Halo? Fluglencio. Kurde, Fluglencio. Panie Italiaku. Switch to character, proszę bardzo.
All right, I'm tagging out. You're up.
Z niego chcę stworzyć naszą główną postać. Ma do tego dobre traity, już wam pokazuję. Jak na początku mogliście widzieć, ma cardio, wits, fighting, shooting i komputery. Na tej postaci na chwilę obecną najbardziej mi zależy. Tutaj, jak widzicie, mogę sobie rozbudowywać różne rzeczy. Do tego oczywiście potrzebuję materiałów, które tutaj posiadamy, ale przede wszystkim chcę sobie zbudować na sam początek generator. Mam nadzieję, że nasz builder się tym zajmie, a na nas czas przeszukiwać tutaj
Start on building this base up into something real.
See ya.
okolice.
Jak widzicie, to też możemy sobie przejąć, jeżeli byśmy chcieli, ale póki co mamy główną bazę, więc tym nie musimy się tutaj przejmować.
Well, everything seems calm here. Nice.
Mamy paliwo, tyle dobrze. I mamy to już chyba całe oczyszczone. Tak, mamy to całe oczyszczone. Kolor biały na mapie się powiększył i teraz możemy przejść sobie do domu. I też musimy uważać na to, ponieważ im cięższe rzecz mamy, tym wolniej biegamy. Zwłaszcza jak teraz mam ten ogromny plecak na sobie, to będzie nieciekawe, jeżeli będę chciał uciekać.
Locked. I hope nothing heard that.
Kolejna amunicja. Cieszę się, że znajdujemy tyle amunicji, tylko szkoda, że nie znajdujemy póki co żadnej broni. I słyszałem chyba zombiaka obok. Bandaż wezmę. Albo poza domem są i tu są medykamenty, które będę musiał tutaj wrócić i je wziąć.
Nowhere for that to go.
Dzień dobry. Proszę bardzo.
I found everything I'm gonna find.
Miejsca już niestety nie mam, ale to spokojnie, ponieważ i tak tutaj muszę wrócić ze względu na medykamenty, które tam zostały. Mamy tutaj również system oblężenia. Jeżeli będziemy sobie biegać po prostu, jest taka szansa, że na naszą bazę poleci horda, zwłaszcza po wybudowaniu niektórych rzeczy, takich jak generator, który generuje dźwięk i od tego dźwięku mogą tu przybiec po prostu kolejne zombiaki i będziemy musieli się chronić. Zbieramy medykamenty i niestety muszę jeszcze raz wrócić, bo zapomniałem swojego głównego ekwipunku oczyścić. I z tego co widzę, to chyba tutaj niektóre rzeczy mogę jeszcze przeszukać, więc zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Jedno, co będę chciał znaleźć, to bak i paliwo w baku do samochodu, żeby tamtym samochodem, którym przyjechaliśmy, żebyśmy mogli tutaj podjechać na nasz parking. Kurwa mać. Jedzenie, proszę bardzo. Więc póki pamiętam, odłożę sobie tutaj wszystkie rzeczy, które mam. Drzwi otwarte, nie będę musiał wyważać, tyle dobrze. Ale w razie czego sobie zamknę za sobą. I mamy tutaj amunicję prawdopodobnie. Dokładnie. 7,62. Jest to chyba jedna z najrzadszych amunicji w tej grze, więc tą amunicję będzie trzeba oszczędzać jak cholera. Jest tam jeden zombiak, którego na samym początku przeoczyłem. Może nie tyle co po cichu, ale udało mi się go przynajmniej zabić, zanim mnie zaatakował. Dzień dobry.
Gotta watch the noise.
Ale póki co idziemy do wyznaczonego nam zadania, które jest 100 metrów zaraz obok. I jesteśmy. Dzień dobry.
Hey, how's it going?
Czym mogę pomóc?
By killing a plague zombie.
Potrzebuję próbek.
The best place to find them is in the territory around the
Będę musiał to jakoś ogarnąć, ale nie teraz. Wracamy z powrotem do bazy. Będziemy póki co unikać tego zadania. Z tego powodu, że nie mamy broni w ogóle. Mamy amunicję, ale broni nie mamy. Naszym późniejszym celem będzie ogarnięcie tutaj tego miejsca. Z tego powodu, że tutaj jest stacja policyjna. I stacja policyjna jest najlepszym miejscem na tej mapie, na którym możemy się osiedlić. Z tego powodu, że tam jest, z tego co pamiętam, wbudowana strzelnica, więc nie będziemy musieli marnować miejsca na jakieś inne, na tą budowlę, skoro ona już tam jest. I to jest chyba największy budynek, który może przechodzić największą ilość osób. Jest otwarte. Tyle dobrze, że nie będę musiał wyważać drzwi.
Not really what I was hoping for.
Jest broń biała, tyle dobrze. I to maczeta. No, z maczetą to już będziemy mogli coś ciekawszego porobić.
Sweet.
Jest medykamenty. Tutaj będziemy musieli też wrócić po te medykamenty. W szopie może być paliwo, widzę paliwo. Kolejne medykamenty, o cholera. I paliwo. No, nie będę narzekał. Musimy się wrócić po tamte wszystkie rzeczy. Zajmie nam to chyba 3 rundki, z tego co pamiętam, bo tam były 3 rzeczy do oddania. A jedno paliwko będę musiał chyba nawet rozpakować z tego powodu, żeby sobie w końcu zatankować faktycznie ten cholerny pojazd. Cardio nam się zwiększyło już prawie na maksymalny poziom podstawowy, ponieważ jest jeszcze stopień zaawansowania i ten stopień zaawansowania nie będzie się nazywał cardio, tylko maraton i później no, będziemy mogli po prostu biec dłużej, szybciej i mieć większą staminę. Niestety za niedługo jest noc, a to dla mnie niepokojący znak. W nocy są zombie, które potrafią dać nam gorączkę i bez żadnych medykamentów na samym początku to może być dla naszych postaci bardzo trudne. A jako że też nie mam żadnej porządnej broni, nawet kuszy, no to też staranie się podejść do nich na blisko jest według mnie głupotą, więc póki co będę się trzymał od nich z daleka. I cardio mamy na najwyższym poziomie, więc klikamy sobie U i możemy się w tym wyspecjalizować.
Maraton. Więcej staminy o 21, mniejszy koszt sprintu o 33% i mniejszy koszt wyczerpania, ale dobrze, odnieśliśmy jedną paczkę, została tam jeszcze jedna, ale wydaje mi się, że mogę sobie to na spokojnie zrobić już po swojemu, bez żadnego stresu. Ale to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, akurat kiedy kończy się dzień. Mam nadzieję, że nowa seria Wam się podoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić polubienia oraz subskrypcji, jeżeli chcecie dostawać powiadomienia o moim kontencie. To by było tyle ode mnie. Dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia.